Tak porównując do strażaków czy policjantów, może nasza praca nie jest taka spektakularna, widowiskowa jak ich praca. Natomiast myślę, że my taką mrówczą, ciężką pracę systematyczną wykonujemy. Najzwyklejszy dzień, no każdy dzień jest taki zwykły. No, pracę zaczynamy, dyżur rozpoczynamy o siódmej lub dziewiętnastej. No i przychodzimy rano. Najpierw załatwiamy takie sprawy właśnie techniczne, czyli musimy sami sprawdzić sobie nasz ambulans. Musimy mieć pewność, że rzeczywiście wszystko będzie na miejscu, pod ręką, tam gdzie trzeba. Musimy mieć pewność, że cały sprzęt będzie sprawny. Po upewnieniu się, że wszystko jest w porządku, możemy sobie wrócić już do naszej bazy, do pokoików, możemy rozpocząć jakieś takie poranne przygotowanie się do dyżurów. Tak, jesteśmy cały czas w pełnej gotowości. Przebywamy tu, tudzież w naszych pokojach, tudzież w pomieszczeniach socjalnych, albo gdzieś jesteśmy zawsze w okolicy, kontrolujemy sytuację, czy jakieś wyjazdy się nie zbliżają, zawsze mamy jakąś radiostację ze sobą. Nie ma takiego zaskoczenia, że nagle przychodzi karta, wezwanie i gdzieś tam się nawzajem szukamy. Zawsze wszystko wiemy wcześniej. Też jesteśmy informowani o tym, jaka to jest kategoria, czy musimy tak bardzo szybko się sprężyć, czy, czy mamy tą minutkę, czy dwie na to, żeby do tego wyjazdu się przygotować.
No mamy, jest. Mhm.
trzydzieści pięć lat.
Aha. Niezbędne.
Mamy zgłoszenie uraz głowy. Leży uraz głowy. I mamy najpierw podjechać pod e, adres e, kobiety wzywającej, bo ona to tam gdzieś widziała, ale nie wiadomo, czy to osoba będzie. Pogmatwane troszeczkę.
A co, co to było? Taki znajomy jest, czy to... Os... Ale z widzenia gdzieś stąd, tak? Tam gdzieś poszedł. Dobrze, dobrze.
Się okaże, że wstał i poszedł.
Kurna, już musisz wyprzedzać.
Jak robimy? Pytamy się, czy może? Pieska nie mamy chyba.
Dzień dobry.
Dobry.
Mamy bardzo dużo wyjazdów. Często nasza praca odbywa się gdzieś też w warunkach takich zewnętrznych, gdzieś w jakichś parkach, miejscach publicznych, ulicach, budynkach. I ten stres i to wszystko wynika też z tego, że no, nie zawsze wiemy, co na miejscu zastaniemy. Często ludzie zgłaszają strach w panice coś, rozłączają się, później ciężko jest dyspozytorowi się dodzwonić do takiej osoby, nie zawsze może wszelkie informacje pełne uzyskać, sami musimy później na miejscu dochodzić do nie, niektórych rzeczy, uspokajać ludzi. No i też kategoria tych, tych wyjazdów. Mamy urazy, złamania, skręcenia, zwykłe jakieś upadki poprzez takie typowo, takie typowe zachorowania, jakieś bóle głowy, brzucha, ciśnienia, aż po jakieś takie tragiczniejsze w skutkach zdarzenia, jak wypadki, upadki z wysokości, pożary, czy też nagłe zatrzymanie krążenia, gdzie to rzeczywiście nam zajmuje dużo, dużo czasu, żeby taką akcję przeprowadzić, dużo Nasz, nas siły fizycznej, ale też i psychicznej kosztuje taka akcja reanimacyjna, która no nieraz trwa godzinę lub więcej. No i po tym wszystkim też często pozostajemy sami sobie, możemy tylko ze sobą porozmawiać, jakieś wnioski wyciągnąć, czy zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy zrobić i niejednokrotnie jest tak, że zaraz po uzupełnieniu sprzętu jedziemy już do następnego wyjazdu, więc nawet i nie ma czasu na to, żeby ochłonąć po takich zdarzeniach. Staram się jakoś tak spokojnie do tego wszystkiego podchodzić. Każdy, każdy ma jakieś swoje indywidualne podejście. Myślę, że zagrożeniem jest to, że popadanie w skrajności, czyli angażowanie się emocjonalne we wszystkie przypadki, takie skrajne angażowanie się emocjonalne może spowodować to, że człowiek szybko się wypali i z tej pracy będzie mógł wypaść niedługo. Natomiast też druga skrajność polegająca na tym, że podchodzimy w ogóle bezuczuciowo, bez emocji do, do, do ludzi, do tych zdarzeń, też może spowodować to, że po jakimś czasie dotknie nas znieczulica, więc to jest ciężkie, ale też indywidualne, jak do tego podchodzimy. Musimy to wyważyć wszystko. Nie, to sama praca sobie jest no, nie do zmienienia dla mnie przynajmniej. Daje mi wiele satysfakcji, oczywiście pomijając wszelkie okoliczności, które gdzieś tam towarzyszą tej pracy. Natomiast praca sama w sobie daje mi naprawdę niezmierną satysfakcję. Na pewno na dzień dzisiejszy, jeżeli nie zmuszą mnie żadne inne okoliczności, tej pracy nie zmienię i będę w tym trwał.